Lubisz Szpaka?
A zrobisz szpagat?
Szpaka!
A Szpaka? Michała Szpaka?
Balenciaga, Balenciaga. Tylko ja mam styl, nie masz nic, nie moja sprawa. Siadam do Nissan Skyline.
Nie skipuj, nie skip... Nie.
Skipuję cię, bo jesteś streamerem.
Nie, nie jestem streamerką.
Jesteś, bo masz dobry mikrofon.
No nie.
Masz osłonę na mikrofon i wszystko.
No bo ja rapuję. Ty mnie już skipowałeś chyba z 5 razy.
Zarapuj. To zarapuj.
Co?
Zarapuj.
A co chcesz?
Nie wiem, dawaj freestyle.
Szpaka.
Szpagat?
Lubisz Szpaka?
Ty umiesz?
Lubisz Szpaka?
A zrobisz szpagat?
Szpaka!
A Szpaka? Michała Szpaka?
No.
Nie. <laughs> Nie lubię.
A szukasz dziewczyny? No. Michała Szpaka.